Pieniądz to nie wszystko, gram tą grę na czysto. Są ważniejsze rzeczy, ulicy bądź typie wierny. Wszystko mieć chcemy, nie jesteś od innych lepszy. Biegnij przed siebie mordo i tylko rap daje nam wolność. Szukaj marzeń, podnoś jakość, nie narzekaj, że nie dasz rady. Zrywaj tego jebanego zła kwiaty. Sukces wróżą ci te gwiazdy, frajer boi się tej prawdy. Też bym chciał mieć więcej, zajrzyj do szklany pustej. Zacznij robić swoje, jest okej, nie wykolejaj się jak ta kolej i nie próbuj wzbudzać strachu, to nie szacunek, nie stój w ogniu. Żyjemy i umieramy, rosną nowe pokolenia, zmienia się ten świat, życzę wam powodzenia. Szanuj siebie, no i innych, jak za tych czasów dawnych. Życie to za krótkie jest, nie będziesz wszystkiego mieć. Jeden dzień może zmienić cię, no i nie patrz mordo wstecz, zacznij byku przed siebie biec. Przeminą chwile, gdy jesteś gorszego sortu, zacznij sobie cenić ten spokój, każdy wybiera w co i za ile gra. Ucz się stary każdego dnia, zmienia się na naszych oczach świat, zawsze typie o swoje walcz, jak coś robisz, to wkładaj serce, kiedyś wszyscy będziemy w niebie, tylko łap jak ulotka ulotne chwile, tak jak ja, uwierz mocno w siebie, każdy dzień przynosi ci szansę, jak ktoś ci życzy źle, to go olej. Miłość może zapukać do twoich drzwi i to nie jest ten dzieciak czeski film. Zacznij typie łapać więcej chwil, jesteś warty więcej niż brudny hajs. Łapię chwilę każdego dnia. Życie to coś więcej niż haj. Łapię chwilę, ma o mnie mój cały kraj, żyj w zgodzie sam ze sobą i swoją duszą, a wtedy złe chwile już nie wrócą. Zapamiętaj, zawsze idź swoją drogą. Zawsze idź swoją drogą. Szanuj siebie, no i innych, jak za tych czasów dawnych. Życie to za krótkie jest, nie będziesz wszystkiego mieć. Jeden dzień może zmienić cię, no i nie patrz mordo wstecz, zacznij byku przed siebie biec.